Ale jak to mówią, nawet najpiękniejsza róża posiada koniec.
Wyciągają ręce, zabierają. Ale jak pójdzie tutaj... Może tędy. No oczywiście, ale w ogóle przyjdzie.
Kochani, jeszcze raz.
Oby.
Z całego serca.
Przyjdzie. Musi.
Ja nie wiem, jak ja już mam okazywać to, jak jestem wdzięczny za to, że wy chcecie przyjść na nasz koncert. I jedyne, co mogę zrobić, to obiecać wam, że będę, już to robię, ale że na pewno powstaną coraz to lepsze piosenki, coraz to lepsze utwory i mam nadzieję, jeśli słuchają mnie organizatorzy, to powtórzę głośno, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś mnie zaprosicie i te nowe utwory,
Te 7000 osób na grupie jak zagłosuje na Wronki, to tak.
i te nowe utwory będę mógł wam zaśpiewać. A w przyszłym roku mamy dziesięciolecie na scenie, słuchajcie.
Wiemy! Wiemy, przyjdziemy.
Więc może wtedy pomyślcie.
Muszę tam być. Nie ma opcji.
Oczywiście, do Sopotu jedziemy.
Do Sopotu, oczywiście.
No.
Będę odkładać. Nie wiem z czego, ale będę.
I to jeszcze to miejsce VIP 850.
Właśnie coś tu grzeje.
No przecież to są pierwsze rzędy.
Coś się grzeje chyba, kobieto.
Na jeden dzień, nie na trzy.
Te nie żyją już.
Coś się grzeje. Grzejecie i grzejecie.
Też weźmiemy. Znowu tu zejdzie.
W samym centrum miasta niespokojne było już nieraz tak ze mną sny mi opowiesz.
Możesz opowiedz mi,
Czyli
na nowo się pojawia i nie poniosę ci.
nie zamykaj drzwi.
Bo już zaczęło padać.
I głośno, kochani.
Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, sobie mam odpowiedź, na porzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź.
Wielkie brawa i powodzenia. O, bez ciebie nic nie smakuje. Na chodnikach zapach naszych słów coś maluje. Chodź tu i pokaż mi, jak chcesz.
Kochani, to jest ostatni moment, żeby się wybawić, wyskakać, wydrzeć. Właśnie teraz!
I pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Porzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Porzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie.
Dobranoc.